Cześć, mamy tutaj obliczyć wartości funkcji trygonometrycznych. No to przeliczmy sobie te kąty 9 czwartych pi. To teraz wiemy, że pi to jest 180, a 2pi to będzie 360. To też tutaj napiszę 2pi to się równa 360 stopni. Czyli jeśli ten kąt nasz jest większy niż 360, no to możemy sobie liczyć, odjąć te całe obroty 360-stopniowe, prawda, z naszego kąta, bo to jest wartości cykliczne, powtarzają się. Czyli mamy tutaj sinus i teraz 9 czwartych pi, no to mamy 8 czwartych pi, czyli 2pi, dodać 1 czwarta pi, czyli dodać pi czwartych. I teraz widzicie, to 2pi możemy sobie zignorować, bo to jest cały obrót, czyli 360 stopni, czyli my liczymy sinus pi czwartych, a sinus pi czwartych to sinus 45, czyli pierwiastek z 2 przez 2. Macie tabelkę na dole dla przypomnienia. Teraz tutaj 7 trzecich mamy, czyli cosinus, 7 trzecich to będzie 6 trzecich dodać 1 trzecia, a 6 trzecich to 2, czyli mamy 2pi dodać pi trzecich, czyli dodać 1 trzecia pi, prawda? Czyli 2pi ignorujemy sobie, bo to funkcja powtarzająca się, okresowa, tak? Czyli mamy cosinus pi trzecich policzyć. A cosinus pi trzecich to będzie cosinus 60 stopni, czyli 1 druga. Macie na dole tabelkę, gdzieś tam z boku, jeśli chcecie sobie przeliczać, to pi, no to mamy 180 stopni przez 4, to nam wyjdzie tu 45 stopni, a tutaj pi trzecich, czyli 180 stopni przez 3, to będzie 60 stopni. I w tabelce tutaj ja na dole już podałam przeliczone wartości, tak macie też podane w tablicach maturalnych wzorów. Czyli teraz cosinus mamy tutaj 17 czwartych, czyli możemy sobie to rozpisać, że to będzie 16 czwartych pi dodać 1 czwarta pi. O tak Wam zapiszę, żeby było widać. Czyli to jest 4pi, czyli cosinus 4pi dodać pi czwartych, czyli ignorujemy sobie 4pi, bo to jest podwójny obrót 2 razy 360, czyli mamy cosinus pi czwartych. I pi czwartych wcześniej sobie przeliczaliśmy, to jest 45 stopni, czyli wychodzi pierwiastek z 2 przez 2. Teraz będzie tangens ujemnego kąta, czyli patrzymy sobie tangens i teraz lecimy dalej na minus, czyli zrobimy sobie to, że to będzie minus 2pi, minus 2pi to jest oczywiście minus 6 trzecich i plus pi trzecich. Razem to nam da minus 5 pi trzecich. Czyli to minus 2pi możemy sobie zignorować znowu, czyli tangens pi trzecich. No i teraz pi trzecich, no to wiemy, że to jest 180 dzielone na 3, czyli tangens 60 stopni, tangens 60, czyli pierwiastek z 3.
A teraz też mamy na minusie, więc zróbmy sobie dalej na minus, to będzie minus 16 czwartych pi i musimy dodać do tego 1 czwartą pi, żeby nam się zgadzało, prawda? Czyli to ignorujemy, bo to są 4 obroty, 4 razy 360. Czyli to będzie sinus pi czwartych, pi czwartych policzony wcześniej, czyli 45 stopni. To daje nam pierwiastek z 2 przez 2.